Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku, w kolejnym tagu. Dziś będzie to tag albo, albo tag. Do zabawy zostałam zaproszona przez Darkę z kanału Więcej Książków. Darko, po raz kolejny gorąco Cię pozdrawiam. Gdzieś tutaj znajdziecie link, który przekieruje Was do Darki, do jej kanału, a konkretnie do tego filmiku, do tego tagu, żebyście zobaczyli, jak jej to wyszło. A wyszło jej to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. Także Darko, raz jeszcze dziękuję za zaproszenie mnie do tej zabawy. I masz rację, mam problem, mam naprawdę bardzo duży problem z odpowiedzią na niektóre pytania, bo o co chodzi w tym tagu? Otóż mam tutaj 10 pytań na zasadzie, czy wolę to, czy wolę tamto i nie mam pojęcia, jakich odpowiedzi udzielić, także no zobaczymy, co zrodzi się w tej mojej durnej głowie. Zaczynamy! Wolisz czytać tylko trylogię, czy tylko powieści jednotomowe? To jest bardzo trudne pytanie, bo jeżeli te trylogie czy powieści wielotomowe mają wyglądać jak zmierzch, to ja <laughs> dziękuję za taki interes. Z drugiej strony, jeżeli mają wyglądać jak parabellum Remigiusza Mroza, to tak, mówię im tak, po stokroć tak, mogłabym przeczytać trzeci, czwarty, piąty, szósty, nie wiem, 10. tom. Mam nadzieję, że powstanie tego jak najwięcej, chociaż tutaj, kurczę, wiecie, obawiam się jednej rzeczy, że gdzieś tam kiedyś może nastąpić zmęczenie materiału, chociaż nie sądzę, bym kiedyś znudziła się Christianem Leitnerem, ale wiecie, o co chodzi, jeżeli na przykład autor nie trzyma poziomu poprzednich tomów, to no gdzieś tam może nastąpić to zmęczenie materiału, coś, co nam absolutnie nie grozi, gdy czytamy powieść jednotomową, pod warunkiem, że jest to dobra powieść jednotomowa. Także wydaje mi się, że jednak będę skłaniać się ku tej odpowiedzi, że właśnie wybieram powieści jednotomowe, oczywiście za wyjątkiem Parabellum, bo tutaj, jak wiadomo, czekam na kolejne tomy. Wolisz czytać tylko autorki, czy tylko autorów? Trudne pytanie, bo nie wiem i nawet moja półka na to nie wskazuje, ponieważ przed nagraniem tego filmiku tak rozejrzałam się, co ja tam mam i generalnie jest tak 50-50, mam i książki autorek, i książki autorów, nie ma żadnej przewagi za bardzo jednych nad drugimi, więc to jest trudne pytanie, to zależy generalnie od książek, bo na przykład powieść Jacka Sobczyńskiego, Nie rozumiemy się bez słów, powieść obyczajowa, urzekła mnie i to bardzo, może właśnie dlatego, że to była powieść obyczajowa pisana przez faceta, bo gdy czytam powieści obyczajowe, poza paroma wyjątkami, pisane przez kobiety, no to po prostu szlag mnie trafia, wszystkie są takie same, takie, no nie wiem, no kiedyś spotkałam autorkę, która uważała, że inne autorki zżynają od niej jakieś tam wątki na powieści obyczajowe, ale na litość boską, wszystkie powieści obyczajowe dla kobiet, zwłaszcza te pisane przez kobiety, wyglądają dokładnie tak samo, więc nie lubię tego gatunku, naprawdę nie lubię tego gatunku, dzięki jednak Jackowi jakoś tam się przekonałam, jego książka bardzo mi się spodobała. Jeżeli zaś chodzi o autorów, no kurczę, na przykład nie widzę faceta, w roli autora książki chociażby Akademia Wampirów. Wydaje mi się, że Richelle Mead była właściwą osobą na właściwym miejscu i tu z kolei nie wyobrażam sobie, żeby o tych relacjach Rose i Dymitra napisał mężczyzna. Także to wszystko zależy od typu książek, kto o czym pisze i tutaj nie potrafię tego rozstrzygnąć, bo lubię książki autorów i książki autorek, zależy oczywiście, no jaki to jest generalnie gatunek. Wolisz kupować tylko w Empiku, czy tylko na stronach internetowych? Jak wiecie, kiedyś byłam wielką fanką Empiku, wszystkie wrocławskie drogi prowadziły do Empiku. Zostawiałam tam strasznie dużo pieniędzy, strasznie przepłacałam, także odkąd moja widzka Ewa, którą gorąco pozdrawiam, powiedziała mi o Arosie, to zakupy robię głównie tam. Także Aros, Allegro, bardzo lubię generalnie takie różne strony internetowe, bo można na nich kupić książki, które nie są dostępne w Polsce, nie są dostępne w Empiku, nie można ich ściągnąć przez Empik. Ostatnio na przykład kupiłam tak właśnie za sprawą stron internetowych, dzięki stronom internetowym, biografię połączoną z albumem poświęconą Yves Saint Laurent i jakbym tego tutaj nie dorwała, to długo na tą książkę co prawda czekałam, bo przesyłka trochę trwała, no ale ją kupiłam, dałam w prezencie, podobało się, także przez Empik bym tego po prostu nie zdobyła, także też i dzięki temu, że można i zdobyć pozycje takie, które są u nas w Polsce niedostępne i dzięki temu, że te książki są generalnie tańsze niż w Empiku, to jednak zdecydowanie bardziej wolę strony internetowe. Wolisz, żeby wszystkie książki zostały zekranizowane, czy żeby przekształcono je w serial? Przede wszystkim nie wszystkie książki zasługują na ekranizację i tutaj raz jeszcze zmierzch się kłania. A po drugie, to zależy od książki, bo na przykład nie wyobrażam sobie tego, żeby z Gwiezdnego Pyłu Neila Gaimana zrobiono serial. Uważam, że film był tak fantastyczny i w filmie zawierało się dosłownie wszystko, że nie byłoby sensu rozbijać tego na serial, tworzyć nie wiadomo ile sezonów i tak dalej. Więc wydaje mi się, że no to zależy od książki. Nie odpowiem na to pytanie, to po prostu <laughs> zależy od książki. Wolisz czytać 5 stron dziennie czy 5 książek tygodniowo? Zdecydowanie opcja numer 2, 5 książek tygodniowo, tylko szkoda, że nie mam na to czasu. Staram się czytać tak 100 stron dziennie, czasami mniej, czasami więcej przeczytam, czasami w ogóle nic nie przeczytam, bo bywa tak, że koszula dupę nie dogania i nie jestem w stanie nawet rzucić okiem na okładkę jakiejkolwiek książki. Także gdybym miała czas, na pewno wolałabym czytać 5 książek tygodniowo niż 5 stron dziennie, bo co to jest 5 stron? Nawet nie zdążę się jeszcze w coś tam wkręcić, gdy będę musiała już kończyć, także nie ma takiej opcji, wybieram 5 książek tygodniowo. Wolisz być profesjonalnym recenzentem czy autorem? Przede wszystkim wyrzućmy słowo profesjonalny, bo bardzo go nie lubię, bo każdy z nas może przeczytać książkę, może napisać jej recenzję, może o niej popaplać, wyrazić swoje zdanie na jej temat. Każdy z nas może być recenzentem, a co oznacza słowo profesjonalny? To, że miałabym za jakieś marne grosze na umowę o dzieło pisać do gazet, nie ma takiej opcji. To, że miałabym pracować w portalu, też mnie to za bardzo nie kręci. Przez 2 lata pracowałam w pewnym portalu ogólnopolskim.
Byłam redaktorem działu kultura, zanim przeniesiono mnie do lifestyle'u i mody, ponieważ w kulturze się marnowałam, jak usłyszałam. I ten dział kultura robił bardzo mało odsłon, prawie nikt tam nie zaglądał. Dla przykładu, moja recenzja Akademii Wampirów przez te 2 lata, gdy tam byłam, zrobiła 150 odsłon. Przez 2 lata pojawiły się może z 3-4 komentarze pod tą recenzją, podczas gdy moje takie paplanie w formie wideo ma tych odsłon ponad 3000 i zdecydowanie więcej komentarzy, co też jest takie, wiecie, fajniejsze, że mogę wchodzić z Wami w interakcję, mogę z Wami rozmawiać o książkach i tak dalej, więc zdecydowanie bardziej wolę być takim, no, nieprofesjonalnym recenzentem niż profesjonalnym i dlatego bardziej też wolałabym być generalnie autorem, ponieważ uważam, że to jest takie bardziej kreatywne zajęcie niż takie paplanie o książkach. Podziwiam autorów bardzo, zwłaszcza polskich autorów, ponieważ wiem, że polski rynek wydawniczy jest trudny, że nasi autorzy no nie będą zarabiać takich kokosów jak na przykład J.K. Rowling. Przede wszystkim ogranicza nas język, piszemy w języku polskim, mamy mniejsze grono odbiorców i też nasze powieści naszych autorów nie są aż tak znane na całym świecie, więc no tylko nieliczni autorzy mogą utrzymywać się z tego pisania. Większość autorów prowadzi jakieś takie swoje działalności, coś tam dodatkowego robią. Poza tym praca autora jest dosyć ciężka, co jest też takie, nie wiem czemu, ale mnie to kręci, że tak wiecie, oni nie czekają na jakieś takie natchnienie, które nie wiadomo skąd spływa, tylko siadają przy komputerze i piszą i tworzą. Czasami 8 godzin dziennie potrafią przy takim komputerze siedzieć i ja myślę, że potrafiłabym tak siedzieć. Kurczę, bym chciała znaleźć na to czas. Bym sobie tak usiadła i tworzyła różne światy i ja myślę, że wkręciłabym się w to na maksa, także mam nadzieję, że kiedyś dołączą do tego grona i nie chodzi mi tutaj o napisanie książki o książkach, bo to absolutnie mnie nie kręci. Wolałabym, kurczę, wiecie, być drugim George'em R. R. Martinem, jakieś takie fantasy stworzyć, jakieś takie generalnie klimaty albo jakiś kryminał. Także mam nadzieję, że kiedyś dołączą do tego grona. Wolisz czytać 20 ulubionych książek, tak w kółko, w kółko i w kółko, czy sięgać po nowe pozycje? Zdecydowanie wolę sięgać po nowe pozycje, po nowe książki, ponieważ nowe książki to nowe historie, nowe światy, nowi bohaterowie, nowe obiekty westchnień albo nowe takie książki, którymi mogłabym ciskać o ziemię, nad którymi mogłabym się pastwić, bo czytanie gniotów też ma swoje zalety, także uwaga, ogłaszam casting na nowego bezcennego, nowego Miłoszewskiego, bo chciałabym tak się, wiecie, nad czymś popastwić. To jest naprawdę czasami takie bardzo, bardzo, bardzo fajne. Jeżeli znacie jakieś takie głupkowate <laughs> pozycje, piszcie w komentarzach poniżej, może coś takiego wybiorę i będę o tym paplać. W sumie fajnie byłoby tak dla urozmaicenia czymś porzucać. Także gdybym czytała te swoje ulubione książki tak w kółko i w kółko i w kółko, być może kiedyś by mi się znudziły. Poza tym, jak tu przejść obojętnie obok nowych pozycji, na przykład nowych powieści Remigiusza Mroza, po prostu bym nie potrafiła. Nie potrafiłabym sobie tego odpuścić, bo okej, mam parabellum, także nie, no wybieram zdecydowanie opcję numer 2, sięganie po nowe powieści.
Wolisz być bibliotekarką czy sprzedawcą książek? Trudne pytanie, zwłaszcza że nie mam zielonego pojęcia, jak w chwili obecnej funkcjonują biblioteki, bo w ogóle ich nie odwiedzam. Ostatni raz w bibliotece, i to w Niemczech, byłam chyba z 6-7 lat temu, to było na czwartym roku studiów. Pisałam pracę magisterską o barbarzyńskich elitach, Langobardach, bo o czym innym mogłabym pisać, jeśli nie o elitach. Także tam, z tego co pamiętam, ta pani siedziała i robiła takie piu, piu, piu. Jak podawałam książki, tak jak to pani też Darka pokazała u siebie, i mnie by to chyba zanudziło na śmierć. Ja jestem osobą, która potrzebuje takiej trochę, wiecie, większej interakcji z ludźmi, więc wolałabym być sprzedawcą książek, ale nie w Empiku, tylko na przykład w jakiejś takiej uroczej, fajnej księgarni, a może nawet swojej księgarni. Gdybym miała swoją księgarnię, stworzyłabym regał książek zakazanych, trafiłby tam bezcenny, trefny wybór Rowling, wyznania zakupoholiczki, Wojny rodziny Gucci i tak dalej. Ktoś by tam podbiegał, a ja mówiłabym: nie, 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 nie bierzcie tych książek, zapraszam do tego regału. Proszę bardzo, turkusowe szale, świetna powieść, która porwie panią w przestworza. Myślę, że to byłoby o wiele fajniejsze, zwłaszcza że w takiej księgarni można by organizować też jakieś takie wieczorki z autorami, można by też jakieś takie wieczorki z czytaniem. Kurczę, wiecie, mieć taką księgarnię na przykład jak w Masz Wiadomość, to po prostu szczyt marzeń. Chciałabym coś takiego mieć, ale chyba nie odpowiedziałam na pytanie, czy wolę być bibliotekarką, czy sprzedawcą książek, bo zaczęłam gadać o swojej księgarni, totalna utopia, bo coś takiego pewnie nigdy nie powstanie. Także no, sprzedawcą książek przede wszystkim dlatego, że w bibliotece trzeba być cicho, a ja za bardzo nie potrafię siedzieć cicho, jak doskonale wiecie. Nie, <laughs> to nie jest dla mnie. Wolisz czytać tylko ulubiony typ literatury, czy wszystko poza ulubionym typem literatury? To pytanie haczyk, trudno na nie odpowiedzieć, bo lubię sięgać po nowe książki, poznawać nowe gatunki, ale jeżeli miałoby to oznaczać, że miałabym zrezygnować z kryminałów, thrillerów czy fantastyki, którą tak uwielbiam, o której tutaj za dużo nie mówię, postaram się zrehabilitować, to wiecie, no nie chciałabym z tego rezygnować, także zdecydowanie opcja numer 1. Wolę jednak ten mój ulubiony typ literatury, bo wiem, że to prawie zawsze będzie gdzieś tam jakiś tam strzał w dziesiątkę. Wolisz czytać tylko książki fizyczne, czy tylko e-booki? Co za durne pytanie! Wolę czytać książki fizyczne, oczywista oczywistość. Teraz proszę bardzo, czytam Igrzyska Śmierci, sobie je przypominam, bo czytałam je wieki temu, a cały czas prosicie mnie o recenzję tej książki, a o książkach wolę mówić tak, wiecie, na świeżo po przeczytaniu danej książki, ponieważ wtedy towarzyszą mi też zupełnie inne emocje. Także proszę bardzo, ja muszę mieć książkę, ja muszę ją trzymać, ja muszę ją czuć, zwłaszcza wtedy, gdy idę, bo ja czytam książki w biegu, ja idąc na pocztę, do sklepu, na spotkanie, do miasta, na rynek wrocławski, gdziekolwiek, ja zawsze idę czytając książki. Ja proszę bardzo, ja muszę tę książkę czuć, jedna ręka, druga ręka, ja tę książkę czuję i tak jakoś dobrze mi z tym, nie potrafię tego wytłumaczyć, ale dobrze mi z tym, a gdybym czytała sobie, nawet czytałam gdzieś kiedyś przez tablet, to nie był czytnik, ale to był tablet, przez tablet czytałam jakąś książkę, bo musiałam tak ją przeczytać, to strasznie mnie to irytowało, szłam sobie i tak tym palcem ten, ten, ten robiłam.
Bardzo mi się to nie podobało, poza tym tak trzymałam ten tablet tak w dwóch dłoniach i nie wiem, no nie podobało mi się to, nie podobało mi się to, bardzo tego nie lubię, wolę zdecydowanie takie normalne książki, jakoś to bardziej mnie bawi, generalnie kocham je i to przeogromnie i nigdy, ale to przenigdy w życiu nie zastąpię ich e-bookami. Jestem wielką przeciwniczką e-booków, czytników, chociaż wiem, że tak, owszem, mieszczą dużo książek, tak, owszem, nie zajmują tyle miejsca na półkach, trudno, jestem betonem, jestem totalnym betonem, ale wiecie, dobrze mi z tym. I to już wszystkie pytania, tak, albo, albo za mną. Darko, raz jeszcze dziękuję za zaproszenie mnie do tej zabawy. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i na sam koniec wypadałoby kogoś otagować. Także wybieram Gerdmarva, którego uwielbiam. Jeżeli nie znacie jego vloga, no to koniecznie musicie do niego zajrzeć. Naprawdę robi świetną robotę, bardzo lubię go słuchać. A kolejną osobą, którą taguję, jest Agnieszka z kanału Czytamsobie, ponieważ Agnieszka jest wiecznie w tych swoich filmikach taka spięta, trzeba ją trochę rozerwać i mam nadzieję, Agnieszko, że ten filmik dostarczy Tobie trochę rozrywki. Także bardzo dziękuję za obejrzenie mojego dzisiejszego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!